Cześć! W dzisiejszej recenzji chcę Tobie opowiedzieć o maszynie komputerowej marki Janome i jest to model DXL603. Zapewniam, że mimo swojego niepozornego wyglądu jest bardzo intuicyjna i wszechstronna. Nieraz zaskoczy Ciebie, jak przyjemne może być szycie. I wyróżnia ją jej kolorystyka, ale też funkcjonalność, o której opowiem więcej za chwilę, a teraz zapraszam Ciebie na szybki unboxing. Zawartość opakowania mam już rozłożoną i znajduje się tutaj instrukcja obsługi w języku polskim, rozrusznik nożny, przewód zasilający i miękki pokrowiec. Dodatkowo mam akcesoria w woreczku, już Tobie pokazuję, co się tutaj znajduje. O. Dodatkowe igły, wkrętak, prójka, 3 dodatkowe szpulki. Czwarta szpulka jest już zamontowana w maszynę, tak samo jak stopka uniwersalna, a ze stopek mamy jeszcze 5, z czego jedna to jest stopka do automatycznego obszywania dziurki i w tej maszynie jest aż 8 programów automatycznego obszywania dziurki. Uważam, że to jest naprawdę sporo. Ze stopek mamy jeszcze stopkę do wszywania zamka, stopkę do ściegów dekoracyjnych, stopkę do ściegu krytego i stopkę do ściegu overlockowego. Dodatkowo jest jeszcze mała blokada szpulki i duża blokada szpulki. Mamy jeszcze pędzelek do czyszczenia i polecam go często używać. A z dodatkowych elementów zostały 3, które po złączeniu sprawiają, że mamy dodatkowe miejsce na trzpień i dzięki temu można szyć podwójną igłą. Wiesz już, co wchodzi w skład standardowego wyposażenia maszyny, ale pewnie Twoją największą uwagę przykuwa cały ekran i maszyna, więc przejdę teraz do opisu jej funkcji i możliwości. Opis funkcji zacznę od ekranu, na którym wyświetla się, jaki aktualnie jest wybrany program ściegowy, jego szerokość, długość i, co będzie bardzo istotne dla osób początkujących, wyświetla się też informacja, jaką stopkę trzeba zamontować do danego ściegu, albo na przykład czy włączony jest szpulownik, albo czy podłączony jest rozrusznik nożny. Żeby zmienić tryb, czyli program ściegowy, szerokość albo długość, używa się strzałek Lewo, prawo. A żeby zmienić wartość tych trybów, używa się strzałek góra-dół. Poniżej jest przycisk ryglowania. Po przyciśnięciu tego przycisku maszyna wykona kilka ściegów ryglujących, które dadzą efekt pętelki na lewej stronie materiału. W przypadku ściegów dekoracyjnych maszyna najpierw dokończy sekwencję wzoru, a dopiero potem wykona ściegi zabezpieczające. Obok jest przycisk pozycjonowania igły. Oznacza to, że przyciśnięcie go spowoduje, że igła będzie albo w najwyższej, albo w najniższej pozycji. Będzie to przydatne na przykład podczas używania nawlekacza albo częstych obrotów materiału na igle. Obok znajduje się suwak prędkości szycia. Jedna strzałka oznacza, że jesteśmy na trybie najwolniejszego szycia, trzy strzałki, że szyjemy najszybciej jak można. Suwak prędkości działa również z podłączonym rozrusznikiem nożnym. I bliżej igielnicy znajdują się jeszcze dwa przyciski. Jest to przycisk Start-Stop, którego włączenie oznacza rozpoczęcie albo zakończenie szycia. Przytrzymanie go sprawia, że maszyna będzie szyła na najwolniejszych obrotach i jest to funkcja slow motion, która pozwala na precyzyjne zakończenie albo rozpoczęcie szycia. Powyżej mamy przycisk szycia wstecz i szyjąc, wciskając go przy szyciu zygzakiem albo ściegami prostymi, maszyna będzie szyła wstecz tak długo, jak trzymany będzie przycisk. Natomiast przy ściegach dekoracyjnych maszyna zatrzyma się, wykona kilka ściegów ryglujących i na tym zakończy szycie. Pozostając jednak chwilę przy ściegach, w tej maszynie mamy aż 60 różnych programów ściegowych, z czego są to ściegi użytkowe, ściegi dekoracyjne, w tym ściegi satynowe i aż 8 różnych obszyć dziurki, o czym wspomniałam już wcześniej. Co również bardzo ciekawe, w tej maszynie mamy cerowanie. Ceruje się po podłączeniu stopki do obszywania dziurki, ale jest również ścieg ryglujący, który będzie dobrym ściegiem do na przykład przyszycia paska parcianego do torby, tam gdzie zależy nam na tym, żeby ścieg był naprawdę mocny i wytrzymały. I teraz przejdę do już mniej komputerowych funkcji. Po odsunięciu stolika na akcesoria Zwalnia się wolne ramię, na którym szyje się na przykład rękawki, gumki, opaski do włosów albo nogawki. Co bardzo istotne znowu dla osób początkujących, w tej maszynie zastosowano chwytacz rotacyjny i sprawia to, że wymiana szpulki jest naprawdę bardzo szybka i też od razu można zauważyć, kiedy skończy się nić na szpulce, dlatego że płytka osłaniająca jest bezbarwna. Co mamy dalej? Jest tutaj uchwyt Matic, który sprawia, że wymiana stopki potrwa zaledwie kilka sekund i naprawdę nie trzeba sięgać po śrubokręt. Obok jest nawlekacz igły. Nie trzeba już wytężać wzroku, dlatego że nawlekacz pomoże nam przewlec nić przez oczko igły. Z boku maszyny znajduje się mały, ale bardzo potrzebny element, czyli boczny obcinacz nici, dzięki któremu nie trzeba sięgać po nożyczki w trakcie szycia. A wyżej mamy aż 6-stopniowy regulowany docisk stopki, który razem z 7-punktowym dolnym transportem sprawia, że szycie grubych, cienkich, rozciągliwych materiałów nie sprawi żadnego problemu. Myślę, że masz już sporą teoretyczną wiedzę na temat modelu DXL603 od Janome. Teraz pokażę Tobie, jak sprawdzają się w praktyce funkcje oraz jak prezentuje się część ściegów. Zanim jednak przejdę do praktycznego testu, muszę przygotować ją do pracy i zaczniemy od szpulowania. Najpierw włączam maszynę i montuję szpulkę z nicią na trzpieniu. Zakładam blokadę szpulki i postępuję zgodnie ze wskazówką na obudowie maszyny. Zahaczam o naprężacz, a końcówkę nici przekładam przez dziurkę w szpulce. Tak przygotowaną szpulkę montuję na szpulowniku, przesuwam w bok. Na maszynie pojawia się informacja o włączeniu szpulownika. Teraz włączam przycisk Start. Po nawinięciu kilku warstw nici odcinam nadmiar i dalej włączam start. Szpulkę mam już przygotowaną, czas na nić górną i tu ponownie postępuję zgodnie ze strzałkami. Czyli pierwszy punkt, drugi, trzeci i tutaj zahaczam o szarpak, zahaczam o haczyk i ponownie zahaczam. Aby przeciągnąć nić przez oczko igły, wystarczy opuścić dźwignię nawlekacza, zahaczyć nić przez oba elementy, podnieść nawlekacz, a powstałą pętelkę przeciągnąć. Gotowe.
Montaż szpulki w maszynie z chwytaczem rotacyjnym jest banalnie łatwy. Wystarczy ściągnąć płytkę osłaniającą i zamontować szpulkę z nicią, pamiętając o tym, żeby nić rozwijała się w dobrym kierunku. Wkładam, zahaczam o naprężacz zgodnie ze wskazówką na płytce osłaniającej i z powrotem montuję płytkę. Maszynę mam już przygotowaną do szycia, więc przejdę do praktycznego testu jej możliwości. Szycie zacznę od prostego potrójnego ściegu elastycznego. Ustawienia maszyny zmieniam na czwórkę, a szerokość i długość pozostawiam taką, jaką proponuje maszyna. Jako materiał wybrałam elastyczną dzianinę, żeby jak najlepiej pokazać efekty przeszycia. Ścieg zabezpieczę przyciskiem szycia wstecz. Tak prezentuje się efekt. Dzięki sześciostopniowemu dociskowi stopki dzianina pozostała niezmarszczona, ścieg wygląda bardzo dobrze. Tak prezentuje się lewa strona i zabezpieczenie szyciem wstecz. I jak widać, materiał cały czas jest elastyczny. Ścieg pracuje razem z materiałem. Kolejnym przeszyciem, który Tobie zaprezentuję, jest ścieg 41, czyli obrębek, i w maszynie DXL603 można zmieniać ściegi co 10, co na pewno usprawni szycie. Ustawienia zostawiam takie, jakie proponuje maszyna. Do przeszycia użyję cienkiej, delikatnej tkaniny bawełnianej. Ścieg zabezpieczę ryglowaniem. Dzięki ryglowaniu sekwencja ściegu została zakończona, co daje mi bardzo ładny, pełny efekt. Tak prezentuje się prawa strona, a tak prezentuje się lewa strona.
Kolejnym przeszyciem będzie przeszycie ściegu dekoracyjnego 26. Ponownie zmieniam ustawienia maszyny na ścieg 26 i maszyna podpowiada mi, żeby użyć stopki F. Wszystkie stopki ze standardowego wyposażenia są oznaczone literkami. Wymieniam stopkę uniwersalną na te do ściegów dekoracyjnych, a do przeszycia użyję tkaniny bawełnianej. Teraz zabezpieczę ścieg ryglowaniem, dlatego że chcę Tobie coś pokazać. Można również łączyć ściegi, dlatego połączę ścieg numer 26 z 27, włączę start i ryglowanie od razu. Wrócę do ściegu numer 26, start i ponownie zabezpieczę ryglowaniem. Tak prezentują się oba ściegi. Oczywiście można gęściej je wymieniać, ale ja chciałam Wam tylko pokazać i tak prezentuje się efekt z prawej strony, tak prezentuje się efekt z lewej strony. Zawsze sporym zainteresowaniem cieszą się ściegi overlockowe, więc przeszyję również takim ściegiem i wybieram 12, dlatego że jest to wzmocniony ścieg overlockowy. Maszyna podpowiada, żeby wybrać stopkę do ściegów overlockowych i taką już zamontowałam. Szerokość i długość zostawiam takie, jakie są. Do przeszycia użyję grubszej tkaniny, takiej mocno strzępiącej się. Dzięki stopce overlockowej można szyć przy krawędzi materiału. Zabezpieczę ryglowaniem. Tak prezentuje się ścieg. Jest naprawdę dobrym wyborem dla wszelkich strzępiących się materiałów. Ścieg podwójny, overlockowy jest bardzo mocnym ściegiem. Tak prezentuje się prawa strona, a tak wygląda lewa strona. Wspomniałam wcześniej o automatycznym obszywaniu dziurki i zaprezentuję jeden z takich sposobów. Wybieram ścieg 52.
Maszyna podpowiada o zmienieniu stopki na stopkę do obszywania dziurki i o opuszczeniu dźwigni obszywania dziurki. Podkładam materiał pod stopkę i opuszczam dźwignię. Tak prezentuje się dziurka odzieżowa odszyta maszyną DXL603. Jak mogliście zauważyć, maszyna praktycznie sama wykonała całą dziurkę bez mojej pomocy. Jestem pewna, że po praktycznej części możesz powiedzieć, że mniej więcej znasz już tę maszynę. Oczywiście nic nie dorówna możliwości samodzielnego szycia i do tego zdecydowanie zachęcam. Jestem przekonana, że osoba z dużym pokładem kreatywności na pewno skorzysta z mnogości funkcji i ściegów dostępnych w maszynie DXL603 od Janome. Ten model sprawdzi się zarówno dla osoby dopiero początkującej oraz jako maszyna doświadczonego w szyciu hobbysty. Komputerowe maszyny do szycia naprawdę dają wiele możliwości, a wyjątkowe funkcje sprawiają, że szycie jest po prostu przyjemniejsze. Myślę, że wiedzę na temat modelu DXL603 masz już sporą. Jeżeli jednak pojawiają się jakieś pytania, to zapraszam, zadaj je w komentarzu. A tymczasem do zobaczenia w kolejnej recenzji.